Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Wasz Soul Voice. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o katarakcie, inaczej nazywanej po prostu potocznie zaćmą. Na pewno wielu z Was słyszało o tej chorobie, niemniej jednak mam nadzieję, że opowiem Wam troszkę o niej i przedstawię również metody leczenia, ponieważ w obecnych czasach, w których żyjemy, postęp naukowy idzie coraz szybciej i niektóre choroby, jak i katarakta, stają się wyleczalne, czyli osoby mające tego typu problemy, o których niedługo porozmawiam, będą miały szansę i wręcz mają szansę bycia zdrowym i po prostu dobrze widzieć. <laughs> No to zaczynamy. Kochani, co to jest w ogóle taka katarakta, czy też inaczej mówiąc zaćma? Mówiąc krótko, jest to postępujące takie mętnienie, zmętnienie, mętnienie soczewki waszego oka. I w 90%, czy też w 90% przypadkach takie właśnie zmętnienie jest wynikiem, generalnie rzecz biorąc, starzenia się organizmu. Chociaż, moi drodzy, bywa również wadą wrodzoną i tak też się zdarza. Mamy do tego, można by powiedzieć, dobre wiadomości, ponieważ właśnie dla osób, które borykają się z tą tak zwaną zaćmą, współczesna medycyna ma dużo nowości i może, słuchajcie, przywrócić właśnie ostrość widzenia takim osobom i uwolnić po prostu tych chorych od, szczerze mówiąc, noszenia okularów, no i nieprzyjemnych z tym związanych dolegliwości. Mówiąc jeszcze tak ogólnie, to ta katarakta jest chorobą w ogóle, wiecie, atakującą osoby przed wiekiem, tak jakby, a raczej może powiedziałabym po 60, czyli po 60 roku życia. Ale zdarza się też, słuchajcie, że z kataraktą, inaczej mówiąc zaćmą, mają problemy też młodzi ludzie w młodszym wieku. Wtedy przyczyną są najczęściej, słuchajcie, różnego rodzaju urazy waszego oka. Praca w ogóle w bardzo szkodliwych warunkach dla oczu, kontakt oczu, słuchajcie, z innymi jakimiś ciężkimi chemikaliami na przykład. Przede wszystkim różnego rodzaju stany zapalne waszego oka również się przyczyniają do tego. Przewlekłe choroby, jak chociażby plaga dzisiejszych czasów, czyli cukrzyca oraz, powiedziałabym, przyjmowanie niektórych nawet leków. Zaćma To znaczy w zasadzie tej zaćmie mówi się, że nie można zapobiec, ale nie znaczy to wcale, że każdy z nas oczywiście zachoruje na zaćmę. Choroba prawie u każdego przebiega, słuchajcie, inaczej i niekiedy rozwija się przez nawet kilkanaście miesięcy, czasem nawet długie lata. Efektem jest pogorszenie się oczywiście widzenia. Może też równocześnie zaatakować obie soczewki oka, ale często zdarza się tylko w jednej. Zaćmę jeszcze łatwo rozpoznaje się, a przede wszystkim na początek lekarz zakłada nam na przykład kolejne szkła korekcyjne i prosi nas podczas wizyty o sprawdzenie, byśmy po prostu czytali korekcyjne litery, czy też rzędy liter, te tak zwane cyferki, które nam, słuchajcie, lekarz pokazuje i litery, które są umieszczone w rzędach. Jeśli po wielu próbach nie udaje się dobrać po prostu szkieł kontaktowych, czyli nie potraficie określić, czy jest dobrze, czy jest źle, czy jest lepiej, czy to oko wasze widzi oczywiście lepiej i w których oczywiście w tych soczewkach mam na myśli, powinniśmy widzieć ostrzej, no ale nie zawsze tak jest. Musi ten lekarz jeszcze dokładnie przyjrzeć się soczewce, jeśli po prostu nie można ustalić odpowiedniego doboru szkła. Tak czasem niestety się zdarza i być może przyczyną właśnie takiej sytuacji jest powstająca czy też już istniejąca w waszym oku zaćma. Jakie są, kochani, przyczyny? Soczewka w ogóle przypomina taki, tak można to określić, dysk. Jest z obu stron oczywiście wypukła i dzięki właśnie takiej budowie może, słuchajcie, skupiać promienie świetlne dokładnie na siatkówce. A od tego zależy oczywiście, czy widzimy ostro. Gdy natomiast jesteśmy młodzi, soczewka jest przezroczysta i tak jakby elastyczna i doskonale widzimy więcej z daleka i z bliska. Ale po 40 roku życia traci, słuchajcie, tą swoją elastyczność i aby coś przeczytać, musimy druk odsuwać od, słuchajcie, oczu i wtedy problem, no mówiąc krótko, rozwiązują okulary. Wynalazek wszechczasów, uważam, numer 1. Jeśli jednak przyczyną, słuchajcie, takiego gorszego widzenia jest właśnie zaćma, szkła różnego rodzaju nie pomagają. A gdy soczewka zupełnie zmętnieje, jesteśmy w stanie odróżnić jedynie dzień, słuchajcie, od nocy, mówiąc szczerze, światło, jednym słowem, od cienia. Na szczęście sztuczne soczewki radzą sobie nawet i z takimi przypadkami, czy też problemami. I to już jest dużym plusem.
Mogę jeszcze króciutko powiedzieć Wam o objawach, ponieważ uważam, że są ważne. Jeśli chodzi o objawy tej zaćmy czy też katarakty, obraz, słuchajcie, staje się wtedy taki nieostry, rozmazujący, niewyraźnie widzimy go i nie likwiduje się, coraz po prostu silniejsze nosimy szkła. Jasne kolory wydają się oczywiście ciemniejsze. Lepiej widzisz wtedy o zmierzchu oraz przy po prostu, jakby tak powiedzieć, zachmurzonym niebie. W jasnym świetle dziennym miewasz tak zwane, jakby to określić, olśnienia. Z czasem oczywiście widzenie w nocy lub w ciemnym pomieszczeniu niestety staje się niemożliwe. I to takie, myślę, są główniejsze objawy właśnie tej choroby. Ważne jest jeszcze, nie wiem, czy wiecie, ile na przykład kosztują takie soczewki, takie wszczepienie, może tak to ujmę, sztucznej właśnie soczewki. Otóż, kochani, zabieg wszczepienia takiej sztucznej soczewki, tak zwanej zwykłej, poprawiającej oczywiście widzenie dalekie, jest prawdopodobnie refundowany przez NFZ, ale to musicie jeszcze sprawdzić, bo nie wiem, czy moja wiedza nie jest już przeterminowana, bo w dzisiejszych czasach tak to się wszystko zmienia, że ho, ho. Więc tutaj powiedzmy do sprawdzenia, ale wiem, że był refundowany. Wykonuje się go, słuchajcie, przede wszystkim w szpitalach z oddziałami okulistycznymi oczywiście lub tak zwanymi ambulatoryjnymi i również jeszcze, kochani, w prywatnych klinikach i gabinetach okulistycznych taki zabieg ma rację bytu na jednym oku i na przykład kosztuje około 2,5 do 6 tysięcy złotych, więc no trochę sporo. Nowoczesne oczywiście soczewki są bardzo, słuchajcie, drogie. Jedno oko to około 3600 złotych, ale nie sugerujcie się typowo tymi cenami, ponieważ wszystko w dzisiejszych czasach zmienia się tak radykalnie, więc ja tylko taki daję przykład mniej więcej. A oczywiście NFZ już nie refunduje tych nowoczesnych, z tego co wiem, soczewek, więc wszystkie koszty musi pokryć sam pacjent. No cóż, kochani, jeśli chodzi o zaćmę i jej wskazania do operacji przede wszystkim, myślę, że to może być ważne. Wiele osób jest przekonanych, że ta zaćma to jakaś powłoka, która po prostu przykrywa tą gałkę oczną. Gdyby ją zdjąć, widzenie wróciłoby, słuchajcie, do normy. To jest taka stereotypowa opinia wielu osób. Niestety, tak, no cóż, powiem krótko, nie jest. Żeby poprawić jakość widzenia, trzeba usunąć zmętniałą właśnie soczewkę i wszczepić w to miejsce niestety sztuczną. No cóż, domagają się różnego rodzaju badań, które wykluczają tak jakby początki zwyrodnienia Należy pamiętać, że jest to bardzo znaczące wykonywać od czasu do czasu różnego rodzaju badania i po prostu domagać się ich, ponieważ nigdy nie wiemy w 100%, czy coś tam w tym naszym oku się nie dzieje, nawet jeśli tego chwilowo nie zauważamy. Cóż jeszcze? Należy domagać się badań, które wykluczają w ogóle początki tak zwanego, jak już wspomniałam, zwyrodnienia plamki żółtej. I wymiana takiej soczewki na przykład na sztuczną może gwałtownie przyspieszyć rozwój właśnie tego problemu i nawet doprowadzić do utraty wzroku, więc tutaj trzeba się zastanowić i sprawdzić wszystkie za i przeciw, jeśli chce się podjąć takiej po prostu operacji. Zaćmy najlepiej pozbyć się, słuchajcie, oczywiście mówią jak najszybciej. Kiedyś z operacją czekano, aż katarakta tak zwana dojrzeje, czyli dojdzie do zupełnego zmętnienia. Teraz niestety jest inaczej, a może stety. Zabieg wykonuje się, słuchajcie, w każdym stadium choroby. Jest on po prostu prosty, powiedziałabym, skuteczny i rzadko powoduje oczywiście jakieś powikłania. No cóż, można go przeprowadzić, szczerze mówiąc, u każdego. U kilkutygodniowego dziecka, natomiast gdy zaćma jest na przykład wrodzona również, jak i słuchajcie, i nawet u stolatka, więc to jest akurat dobre. Jeśli okulista zatwierdzi u Was zaćmę, nie zwlekajcie po prostu z zabiegiem, bo im szybciej to zrobicie, tym szybciej będziecie mieli lepszy wzrok, czy też go odzyskacie. Może się ona bowiem przekształcić, oczywiście mam na myśli tą zaćmę, w jakieś dodatkowe schorzenia, dlatego im szybciej, tym lepiej. A nieleczone jej powikłania mogą, słuchajcie, doprowadzić do nieodwracalnej, słuchajcie, utraty wzroku. Więc tutaj nie chciałabym nikogo nastraszyć, ale to jest taka moja przestroga. Co do metod operacji zaćmy, stosuje się, słuchajcie, dwie metody usuwania zaćmy. Wewnątrztorebkową i zewnątrztorebkową. I ta pierwsza, wewnątrztorebkowa, to już metoda, powiedziałabym, historyczna, która polega na usunięciu zmętniałej oczywiście tej soczewki wraz z tak zwaną torebką, w której się oczywiście znajduje. Usuniętą soczewkę zastępuje się szkłem okularowym, zwykle bardzo silnym, bo o mocy około plus 10, słuchajcie, dioptrii, z tego co pamiętam. I w chwili obecnej standardem jest natomiast zastąpienie zmętniałej soczewki tak zwaną sztuczną nie tylko okularami, więc jest to już duży krok w przód. Dziś najczęściej stosuje się metodę zewnątrztorebkową. Pozostawia ona tak zwaną torebkę i do niej właśnie wkłada się sztuczną soczewkę. Tutaj, słuchajcie, możliwe jest zastosowanie najnowocześniejszej techniki, a mam tutaj na myśli fakoemulsyfikacji. Takie dość trudne słowo, ale jakoś mi się wypowiedziało i za pomocą, inaczej mówiąc, płynu lub ultradźwięków rozbija się, wiecie, takie, no właśnie tą kawałki, chciałam powiedzieć, tej zmęczonej, zmętniałej soczewki, a następnie po prostu usuwa się ją. I tak to wygląda. Cóż jeszcze? Jest tam taka głowica, która po prostu umożliwia usunięcie nawet bardzo twardej zaćmy, co już jest dużym sukcesem w dzisiejszych czasach. Czy tak zwana mikro, czy są też takie, słuchajcie, mikrocięcia, które można wykonywać podczas tych nowoczesnych operacji i takie cięcie z rzędu 1,5 mm, słuchajcie, dokładności, które pozwala na bardzo szybkie zagojenie się rany i to też jest, wydaje mi się, bardzo, słuchajcie, istotne, bo każdy chce oczywiście być szybko zdrowy i nie odczuwać tego bólu pooperacyjnego. Sztuczne w ogóle soczewki są bardzo takie dobrze tolerowane, powiedziałabym, przez organizm pacjenta, czy też nasz, i wyjątkowo pojawiają się powikłania rzadko. Na przykład może być mętnienie tylnej ściany, na przykład torebki, która przecina się specjalnym z kolei laserem, żeby po prostu to usunąć. I nowoczesne w ogóle jeszcze soczewki są wyposażone, słuchajcie, w takie filtry UV i mają też lepsze parametry w ogóle pozwalające na dobre tak zwane widzenie. Jednak po operacji będziemy potrzebować, słuchajcie, okularów, ale tak zwanej jednej pary do dali lub po prostu mówiąc krótko czytania. Wyboru dokonuje się oczywiście przed operacją, przy wyleczeniu przez lekarza tej mocy sztucznej soczewki, czyli lekarz musi to jakoś tam powyliczać. Cóż jeszcze? Wyjątkiem jest, słuchajcie, zastosowanie soczewki pseudoakomodacyjnej lub tak zwanej akomodacyjnej. W takim natomiast przypadku okulary już, z tego co wiem, w ogóle nie będą, słuchajcie, potrzebne. Ważną sprawą jest jeszcze tak pokrótce pielęgnacja oczu w ogóle po operacji zaćmy. Już od razu po operacji można, słuchajcie, normalnie poruszać się, kręcić głową, bez obawy, że soczewka po prostu nam wypadnie. Przez kilkanaście dni, z tego co wiem, nie wolno jednak dotykać ani moczyć oka, by go po prostu nie zainfekować i to jest bardzo ważne. Pojawiający się ból natomiast, zaczerwienienie oka, obrzęk, dokuczliwy, jakby to powiedzieć, światłowstręt tak zwany, powinien, słuchajcie, ustąpić, a pacjent Powinien udać się na wizytę do okulisty, by to wszystko oczywiście sprawdzić, co jest oczywiście przyczyną takich objawów. Myślę, kochani, że już wiecie w wielkim skrócie, o co chodzi z tą zaćmą, inaczej mówiąc kataraktą. No i najważniejszy fakt, że w dzisiejszych czasach jest ona wyleczalna, a nie jak słyszeliśmy od wielu lat, że niestety nie można sobie z nią poradzić i myślę, że tym miłym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się, papa. Cześć.